Cześć, ja jestem Adam i w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie taką ekspresową kolejkę. Będzie to kolejka podwieszana. Tak więc na początku musimy zrobić sobie takie słupki. One potem będą dokańczane i czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, albo dobra, mniejsza z tym, będzie gdzieś tyle. To chyba było na maksa. I dobra, teraz musimy zabrać się do budowy kolejki. Ok, teraz będę widział, że musi być gdzieś dotąd. Nie, jeszcze dalej. Tutaj do góry. Ok, no już tutaj jest kratka. Podwyższymy się. Tutaj musi być coś takiego. Tutaj na dół. I zamykamy. Dobrze, czy to tam wpasuje? Raczej tak, więc dobra. Lecimy w tę stronę. Kurczę, to właśnie nie jest jakaś taka kolejka, taka górska, jak dużo osób już zrobiło. To jest właśnie tak, jak ją nazwałem, kolejka ekspresowa. Jest ona właśnie raczej do tego potrzebna, jak macie jakieś budowle oddalone mniej więcej, no znaczy mniej więcej, oddalone sporą odległość od siebie, budujecie sobie taką kolejeczkę i wtedy na spokojnie możecie się przemieszczać nią w bardzo szybkim tempie. Dobrze, troszkę dłuższą ją zróbmy. Przeważnie jest na jedną osobę, to znaczy tak wcześniej budowałem. Więc dobrze, kończymy kolejeczkę tutaj. Nie wygląda ona też jakoś cudnie. Ale tak, jedyne jej zadanie to jest właśnie transport. Ok, sprawnie tutaj mi to idzie, także cyk, cyk, cyk. I dobra, tutaj możemy sobie spokojnie zabudować. Dotąd, dotąd. Tu będzie wejście. Tutaj zrobimy sobie dach. A może zrobimy sobie ze szkła. Taka to jest na razie prowizorka. Potem to może troszkę pomaluję. Ale jak mówiłem, właśnie nie ma to jakoś cudownie wyglądać. Ma to pomagać nam przemieszczać się. Okej, tam muszę dosięgnąć. Dobrze. I tak, tutaj sobie wchodzimy. Stawiamy sobie tak siedzonko nasze jedno. Może gdzieś tutaj. Może też zróbmy tutaj otworek. O. Dobrze. I tak. Okej, wstawmy to już na te nasze szyny.
Okej, dobra, <laughs> idealnie wyszło. Tutaj i lecimy. Dobra. Tutaj już będziemy to testować, więc dokończę na razie. To znaczy dokończę, zrobię parę metrów, czy tam parę dziesiąt, nie wiem jak tam, jakie tutaj są miary w tej grze. Raczej to jest parę dziesiąt, biorąc pod uwagę, że krasnal, nie wiem, ma około metra, półtora metra. Takie tam szybkie przeliczenie. No i dobra. Tutaj muszą być silniki z tej strony. Powiedzmy tak. Z tej strony, żebyśmy się mogli cofać. I jeszcze dwa silniczki, żeby cały czas, chociaż może cztery spróbujmy, żeby one cały czas dociskały tą kolejkę do góry. Dlatego ona właśnie może się poruszać na dwóch takich tylko torach, że tak powiem. Więc dobrze, tutaj potrzebuję jeszcze tych guzików. I tak, jeden guziczek jest do tego, to będzie powiedzmy jedyneczka, żeby odpalać wszystkie te silniki tutaj na raz. I teraz tak, drugi i trzeci. Jedynka to będzie powiedzmy do przodu, znaczy dwójka do przodu, trójka do tyłu. Uznajmy, że to jest przód, to jest tył. I czekajcie, sprawdźmy to teraz na sucho. Aha, na podnośniku, dobrze, tak więc ściągamy. Ok, sprawdźmy to teraz, że tak powiem, na sucho. No, ma troszkę problemy. Tak więc myślę, że raczej problemem jest po prostu tutaj moc. Jak widzicie, ja już zauważyłem, to się podniosło i czy teraz będzie działać? Nie, a dziwne. Czekajcie, sprawdźmy, czy w ogóle to się nie przylepiło. Chociaż nie, nie rusza się, no więc dobra. Może po prostu mamy za mało moc. Także naprawmy to, że tak powiem. Dwa od góry, więc tutaj też zróbmy dwa od góry. Okej. Tutaj czy też nam się zmieści? Będzie tutaj i będzie tutaj. Dobrze, połączmy to do tych samych guziczków oczywiście. Czekajcie, dwójki były z tyłu. Tak więc tu są dwójeczki, tu są trójeczki. Damy od razu moc na maksa. Tu jest, tu jest, więc dobrze. Tutaj mamy. Nie, tu trzeba zwiększyć. Tutaj też zwiększamy. Tutaj też. I okej, powinno to już działać, także ja tylko lekutko nacisnę.
A nie, patrzcie, nie działa. Więc dobrze, żeby ten poradnik był trafny, to to przecież musi działać, tak więc ja troszkę pomyślę, raczej chyba chodzi teraz o równowagę, tak więc ja pomyślę, wracam do Was za sekundeczkę i wyjaśniam Wam, w czym był problem. Okej, więc tak jak myślałem, chodziło właśnie o równowagę, to znaczy o to, żeby ta kolejka idealnie trzymała się na tych klockach tutaj, nie przeważała się na jedną, nie przeważała się na drugą stronę, ani na prawo czy na lewo. Tak więc zobaczcie, to jest zbudowane w ten sposób. Oczywiście pokażę Wam, jeśli ktoś by chciał sobie to przebudować. Jeśli komuś na przykład by się nie chciało, może poprosić oczywiście o save. I ok, tutaj jeszcze sobie dokończę takie krótkie, malutkie malowanie. I dobrze, jak widzicie, tutaj silniki ustawiamy w ten sposób, w takie L. Myślę, że jak ktoś by to całe obudował tutaj silnikami, też by było dobrze. Możecie spróbować. Ja zrobiłem w taki L, w takie L. Z tej strony jest tak samo. Tutaj silniki dałem po jednym. Jeden tutaj, jeden tutaj. I zobaczcie, tak to właśnie miało działać. Gdyby ona była jeszcze mniejsza, myślę, żeby była szybsza. Ta jest dosyć sporych rozmiarów. Ale zobaczcie, porusza się mega szybko. O właśnie, <laughs> tak szybko, że jak tutaj uderzy, to się blokuje. No i zobaczcie, tu jest powiedzmy sekunda, a to przemierza taki dystans. Zobaczcie, z tej perspektywy, wybaczcie, z tej perspektywy wygląda to inaczej, ponieważ zobaczcie, jaki długi jest tutaj ten dystans. I dobra, ja ją zrobiłem w ten sposób, wyłączę sobie te silniki. Nie wygląda ona idealnie, ale tak jak mówiłem, nie chciałem jej upiększać. Piękne to są właśnie te górskie, do zwiedzania krajobrazów, do przemieszczania się tam powiedzmy z niższych poziomów na wyższe, to znaczy tam góry, z dolin na góry i takie tam. <laughs> Dobra, tutaj jest pomalowane, jak widzicie, okna, tam jakieś szybki, można oczywiście ją upiększyć, dodać tu powiedzmy jakieś radyjko. Ja zostawię ją w takim stanie, ponieważ w takim stanie mi się podoba. No i dobra, to by było na tyle. Króciutki poradnik, pomocny moim zdaniem. Myślę, że wielu osobom się to przyda na jakichś dużych mapach. I dobra, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, zapraszam na fanpage. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach na live streamach. Dzięki bardzo, cześć!